Marta była przekonana, że przeżyła z Javierem idealne życie. Siedemnaście lat miłości nie mogło kłamać. Ale się myliła, a dowód na to leżał w skórzanym dzienniku, który znalazła za odpadłym kafelkiem azuleć w starej spiżarni. Dzienniku, o którego istnieniu nawet nie wiedziała. Pamiętała tamten dzień jak przez mgłę. Był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Słońce Andaluzji paliło tak samo jak zawsze, a ona stała przed szpitalem w Granadzie, trzymając w dłoniach dokumenty nieznajomego mężczyzny. Policja powiedziała jej, że znaleźli go przy drodze prowadzącej do Alhambry. Żadnych dokumentów, żadnej pamięci, tylko ciemne oczy, pełne dezorientacji i strach człowieka, który stracił wszystko. Marta pracowała wtedy jako wolontariuszka w szpitalu. Pomagała bezdomnym i zagubionymi. Kiedy ujrzała Javiera, jej serce zabiło inaczej. Nie ze współczucia, to było coś głębszego. Przez pierwsze tygodnie siedziała przy jego łóżku, czytając mu wiersze Lorki, opowiadając o białych miasteczkach Andaluzji, o smaku churros z gorącą czekoladą na Plaza Nueva. Javier słuchał, a w jego oczach pojawiał się blask, nie pamięci, ale nadziei. Lekarze mówili, że amnezja może być trwała. Czasami mózg po prostu wymazuje to, co zbyt bolesne do zapamiętania, powiedział neurolog z Sewilli. Marta przyjęła to jako prawdę. W końcu czy nie zasługiwał on na nowe życie? Wyprowadziła go ze szpitala trzy miesiące później. Zabrała go do swojej białej willi u podnóża Sierra Nevada, gdzie pomarańczowe drzewa rosły tak gęsto, że ich zapach przenikał przez każde okno. Nauczyła go na nowo wszystkiego. Jak gotować paellę na drewnianych węglach, jak ścinać gałęzie oliwek w październiku, jak tańczyć podczas ferias. Javier uczył się powoli, z dziecięcą radością odkrywcy. Gdy po raz pierwszy zaśmiał się na głos, to było po sześciu miesiącach, gdy kot sąsiada wskoczył do miski z gazpacho. Marta wiedziała, że się w nim zakochała. Ich życie było proste, ale pełne. Każdego ranka pili café con leche na tarasie, patrząc, jak słońce pozłaca szczyty gór. Popołudniami Javier naprawiał stare krzesła w warsztacie, a ona sprzedawała jego prace na targu w Albaicin. Wieczory spędzali w ciszy. Ona haftowała, on czytał gazety z wysiłkiem człowieka, który musi na nowo nauczyć się alfabetu. Nigdy nie naciskała, nigdy nie pytała, pamiętasz coś? Bo tak naprawdę bała się odpowiedzi. Minęły lata. Ich małżeństwo było jak ten andaluzyjski krajobraz, wypalone słońcem, ale pełne ukrytego życia.
Javier nauczył się mówić po hiszpańsku bez akcentu, jakby urodził się w tych górach. Czasami, gdy ktoś na targu pytał go, skąd pochodzi, odpowiadał z uśmiechem: stąd. Urodziłem się tutaj siedemnaście lat temu. I Marta ściskała jego dłoń mocniej. A teraz leżał w trumnie z ciemnego dębu, jego twarz spokojna, dłonie złożone na piersi. Zawał serca zabrał go w trzy sekundy. Tak powiedział lekarz. Nie cierpiał. Po prostu zamknął oczy w warsztacie, między zapachem cedru i lakieru i odszedł. Wiecie, dlaczego historie, które tutaj opowiadamy, są dla tych, którzy nie boją się prawdy? Zanim pójdziemy dalej, zasubskrybuj kanał i przygotuj się podzielić swoimi myślami w komentarzach, bo ta historia zmusi cię do przemyślenia wielu rzeczy. A my kontynuujemy. Marta spędziła pierwsze dwa dni po pogrzebie w łóżku, wpatrując się w sufit. Sąsiadki przynosiły migas i chorizo, ale jedzenie stygło nietknięte. Trzeciego dnia obudziła się o świcie i wiedziała, musi uporządkować jego rzeczy. Nie dlatego, że chciała zapomnieć, ale dlatego, że nie mogła oddychać w domu pełnym jego nieobecności. Zaczęła od warsztatu, składała piły, młotki, dłuta. Każde narzędzie pamiętało dotyk jego dłoni. Potem przeszła do sypialni. Ubrania, które pachniały wciąż jego wodą kolońską o zapachu werbeny. Złożyła je starannie, jakby on miał wrócić i je założyć. Potem kładała pudła w starej spiżarni, gdzie przechowywali stare albumy fotograficzne, rozbite gliniane dzbanki, które Javier obiecywał naprawić kiedyś. To wtedy zauważyła. Azulejo, te tradycyjne andaluzyjskie kafelki w niebieskie i białe wzory, jeden z nich wystawał dziwnie z ściany. Dotknęła go, zachwiał się, ostrożnie wyjęła go, a za nim zobaczyła niewielką wnękę w murze i skórzany notes o wyblakłej brązowej okładce. Serce zabiło jej szybciej. Może to pamiętnik sprzed wypadku? Może w końcu pozna, kim był Javier, zanim stał się jej Javierem. Z drżącymi palcami otworzyła pierwszą stronę. Data piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. Dzisiaj wybrałem tchórzostwo zamiast uczciwości. Dzisiaj zobaczyłem kobietę o łagodnych oczach w szpitalu w Granadzie i w jednej chwili, w jednym przeklętym momencie postanowiłem zostać nikim. Bo bycie nikim było łatwiejsze niż bycie Javierem Torresem Martinezem, mężem Izabeli, ojcem Luny, człowiekiem, który uciekł z Barcelony, bo nie mógł już patrzeć na to, kim się stał.
Notatnik wypadł jej z rąk. Upadł na kamienną podłogę z głuchym trzaskiem. Marta oparła się o ścianę. Jej oddech stał się płytki. Nie, to niemożliwe. To nie mogło być prawdą. Siedemnaście lat. Siedemnaście lat szczęścia. Siedemnaście lat jego rozbrajających uśmiechów, gdy pytał ją, jak nazywa się ta potrawa. Co to za święto? Dlaczego ludzie krzyczą ole? To wszystko było grą? Podniosła dziennik. Jej palce zostawiły wilgotne ślady na skórze. Przeczytała dalej. Marta trzymała moją dłoń dzisiaj przez pół godziny. Myślała, że śpię, ale ja udawałem. Czułem ciepło jej skóry i nienawidziłem siebie. Wczoraj wyszedłem na chwilę z szpitala na papierosa i kupiłem książkę w aptece. Zaburzenia pamięci. Przewodnik dla pacjentów. Przeczytałem ją w jedną noc. Wiem teraz, jak powinien zachowywać się amnezyk. Zapomina twarzy, ale nie umiejętności. Dezorientacja w czasie, ale nie w przestrzeni. Muszę być ostrożny, muszę być konsekwentny. Bo jeśli się wyda, stracę jedyną osobę, która patrzy na mnie jak na człowieka, a nie jak na porażkę. Pokój zaczął wirować. Marta oparła się plecami o ścianę i powoli osunęła się na podłogę. Dziennik leżał otwarty na jej kolanach, a te litery rozmazywały się przez łzy. Wszystko było kłamstwem, każdy uśmiech, każde nie pamiętam, każde pytanie o to, jak się robi tortille, jak się nazywa ten ptak, co śpiewa o świcie. Wszystko wykalkulowane, wszystko zaplanowane. Wiecie, dlaczego dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi nigdy nie odkrywa prawdy w związkach? Bo boją się tego, co mogą znaleźć. Ale Marta w tym momencie przestała się bać. Chciała wiedzieć wszystko. Przez następne trzy dni Marta nie wychodziła z domu. Czytała dziennik od deski do deski, strona po stronie, rok po roku. Javier, prawdziwy Javier, wyłaniał się z tych kart jak zjawa. Był inżynierem w Barcelonie, projektował mosty, miał żonę Isabelę, którą kochał zbyt mało, i córkę Lunę, którą kochał zbyt mocno, by zostać i patrzeć, jak zawodzi w obu przypadkach. Pił niedużo, ale regularnie. Zamykał się w gabinecie, a Isabel krzyczała przez drzwi. Luna miała wtedy cztery lata. Pamiętała każdą kłótnię. dwunastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego Isabel powiedziała mi dzisiaj, że nie jestem mężczyzną, tylko cieniem. Miała rację. Nie potrafię być tym, czego potrzebują. Nie potrafię wrócić do domu i udawać, że wszystko jest w porządku, gdy wiem, że niszczę je obiema. Luna narysowała mi dziś obrazek. Dom z trzema postaciami. Ja stałem z boku, daleko od nich. Nawet czterolatka widzi, że nie pasuje.
drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Dzisiaj Isabel znalazła bilety kolejowe do Granady w mojej marynarce. Zapytała, dlaczego nie powiedziałem, że jadę w delegację. Skłamałem. Nie było żadnej delegacji. Planowałem po prostu zniknąć. Po prostu nie wrócić. Ale jak się znika, gdy wszyscy cię znają, gdy twoje nazwisko jest na każdym projekcie, w każdym dokumencie. Myślałem o tym tygodniami i wtedy wpadłem na pomysł. czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Jutro wykonam to. Pojadę do Granady, zostawię dokumenty w hotelu. Będę szedł drogą do Alhambry o zmierzchu, gdy jest mało ludzi. Upadnę na poboczu. Zagram dezorientację, gdy przyjdzie pomoc. Nie będę pamiętał imienia, adresu, niczego. Stanę się nikim. A Isabel w końcu będzie mogła znaleźć kogoś lepszego. Luna będzie miała ojczyma, który potrafi być obecny. A ja może będę mógł oddychać. Marta odłożyła dziennik. Patrzyła przez okno na pomarańczowe drzewa, które teraz kołysały się na wietrze. Przypomniała sobie dzień, gdy Javier pierwszy raz wszedł do tej ogrody. Jak dotknął kory drzewa z ostrożnością, jakby odkrywał coś świętego. Ale to nie była ostrożność odkrywcy. To była ostrożność aktora, który musi udawać zdziwienie. Czytała dalej i coś zaczęło się zmieniać w tonie jego zapisków. dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Dzisiaj Marta zapytała mnie, czy jestem szczęśliwy. Odpowiedziałem prawdę. Tak, i to nie była gra. Przez pierwszy raz od lat czuję się jak człowiek. Nie muszę udawać siły, którą nie mam. Nie muszę być kimś, kim nie jestem. Marta kocha mnie takim, jakim jestem teraz. Człowiekiem bez przeszłości, bez porażek, bez ciężaru cudzych oczekiwań. I straszne jest to, że zaczynam wierzyć w tę fikcję. Czasami na ułamek sekundy zapominam, że to wszystko kłamstwo. piątego sierpnia dwa tysiące trzeciego, pięć lat minęło, Isabel nigdy mnie nie szukała. Sprawdziłem w bibliotece, znalazłem artykuł w El País. Ogłosili mnie za zmarłego po dwóch latach. Odprawiłam mszę żałobną. Luna ma teraz dziewięć lat. Widziałem jej zdjęcie w szkolnej gazetce online. Jest piękna, ma oczy Isabel i nienawidzę siebie za to, że czuję ulgę. Ulga, że nie muszę być jej rozczarowaniem, to potworne, prawda? Człowiek może kochać kogoś i jednocześnie być wdzięcznym za to, że go nie ma w swoim życiu. Wiecie, czego nikt wam nie powie o prawdzie? Ona rzadko bywa zła lub dobra, najczęściej jest po prostu ludzka. I Marta jeszcze nie wiedziała, że to odkrycie zmieni nie jej przeszłość, ale jej przyszłość.
dziewiętnastego marca dwa tysiące dziesiątego. Dzisiaj Marta zapytała mnie, czy kiedykolwiek myślę o tym, że mogłem mieć inne życie, żonę, dzieci gdzieś. Serce mi stanęło. Odpowiedziałem, że czasami miewam dziwne sny, ale woli nie pamiętać, bo to, co mamy, jest wystarczające. Uśmiechnęła się i powiedziała, wystarczające? To jest wszystkim. I w tym momencie zrozumiałem, że Marta jest mądrzejsza ode mnie. Ona nie potrzebuje idealnej przeszłości. Ona buduje idealne teraz. A ja? Ja wciąż noszę to kłamstwo jak kamień na szyi, ale nie mogę go zrzucić, bo jeśli powiem prawdę, stracę jedyną kobietę, którą kochałem nie z obowiązku, ale z wyboru. Ostatnie strony były datowane na styczeń dwa tysiące piętnastego roku, miesiąc przed jego śmiercią. dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące piętnastego. Bolało mnie dzisiaj w klatce piersiowej, zacisnęło jak imadło, ale nie powiedziałem Marcie. Nie chcę, żeby się martwiła. Jeśli umrę, umrę jako Javier, którego ona kochała, człowiek bez przeszłości. Może to lepiej, może wtedy to kłamstwo umrze ze mną. Ale zostawiam ten dziennik, bo część mnie wie, że zasługuje na prawdę, nawet jeśli ta prawda mnie zniszczy pośmiertnie. Marta, jeśli czytasz to, wybacz. Kochałem cię bardziej niż potrafiłem kochać kogokolwiek i to nie było kłamstwem. Marta zamknęła dziennik. Słońce zachodziło za górami Sierra Nevada, barwiąc niebo na pomarańczowo i fiolet, te same kolory, które oglądali razem przez siedemnaście lat. Wstała powoli, czując, jak ciężar prawdy osadza się w jej kościach. Nie był to ciężar gniewu, nie był to ciężar zdrady. Był to ciężar czegoś bardziej skomplikowanego, ciężar zrozumienia. Javier uciekł, był tchórzem, zostawił żonę i dziecko, aby uniknąć własnych porażek, ale czy to czyniło ich siedemnaście lat kłamstwem? Przypomniała sobie noc, gdy córka sąsiadów urodziła dziecko. Javier płakał wtedy po raz pierwszy i jedyny. Marta zapytała dlaczego. Odpowiedział, bo to tak piękne, nowe życie, nowy początek. Teraz rozumiała, płakał nie tylko ze wzruszenia, płakał z żalu za dzieckiem, które porzucił. Ale płakał też szczerze. To nie była gra. W tym jednym momencie maski zniknęły. Przez tydzień Marta nie wychodziła z domu. Przyjaciele pukali do drzwi, ale nie otwierała. Siedziała w fotelu, w którym Javier czytał gazety, trzymając dziennik na kolanach i próbowała odpowiedzieć na jedno pytanie. Co teraz? Mogłaby zniszczyć dziennik, spalić go w kominku i zachować pamięć o mężu amneziku, który kochał ją niewinnością odkrywcy.
Mogłaby żyć w tej pięknej fikcji do końca swoich dni. Nikt by się nie dowiedział, ale to byłoby zdradą samej siebie, bo Marta całe życie wierzyła w jedno, że prawda, choćby bolesna, zawsze jest lepsza niż komfortowe kłamstwo. Więc ósmego dnia po odkryciu wzięła dziennik, kupiła bilet na pociąg i pojechała do Barcelony. Isabel mieszkała w białym apartamentowcu w dzielnicy Grejcia. Marta znalazła adres w dzienniku. Javier zapisał go na pierwszych stronach, jakby chciał pamiętać, skąd uciekł. Stanęła przed bramą, czując, jak serce wali w piersi. Co miała powiedzieć? Przepraszam, e, pani mąż nie umarł dwadzieścia lat temu, tylko żył ze mną i właśnie umarł naprawdę. Nacisnęła dzwonek. Interkom zabrzmał trzaskaniem. Si? Szukam Izabeli Torres. Nazywam się Marta. To dotyczy Javiera. Cisza. Potem brzęczyk otwierających się drzwi. Isabel miała teraz sześćdziesiąt lat. Srebrne włosy związane w kok i oczy. Te same ciemne oczy, które Javier przekazał córce. Otworzyła drzwi apartamentu i spojrzała na Martę długo, jakby próbowała odczytać z jej twarzy historię, która jeszcze nie została opowiedziana. Wejdź, powiedziała w końcu. Siedziały w salonie pełnym światła. Wielkie okna wychodziły na ulicę pełną jakarand. Marta podała Isabel dziennik. Isabel otworzyła pierwszą stronę, przeczytała i zamknęła oczy. Nie płakała, tylko skinęła głową, jakby coś potwierdziło się w niej po latach. Wiedziałam, powiedziała cicho, nie, że żyje, ale że uciekł. Javier nie był typem człowieka, który ginie w wypadku. Był typem człowieka, który ucieka. Marta czuła, jak w gardle rośnie kula. Kochał panią? Isabel uśmiechnęła się smutno. Na początku tak, ale ja go dusiłam. Chciałam, żeby był kimś, kim nie był. Silnym, pewnym siebie, odpowiedzialnym, a on był delikatny. Zbyt delikatny na życie, które wymuszałam, więc uciekł, a ja go za to nie winię. Winię siebie, że nie puściłam go wcześniej. A córka? Luna ma teraz dwadzieścia osiem lat, jest psycholożką w Madrycie, specjalizuje się w terapii rodzinnej. Isabel roześmiała się gorzko. Ironia, prawda? Spędziła życie pomagając innym zrozumieć, dlaczego rodzice uciekają. Marta patrzyła na dziennik leżący między nimi. Powinnam jej powiedzieć? Isabel długo milczała. W końcu pokręciła głową. Nie.
Luna pogrzebała ojca dawno temu. Dała mu przebaczenie, które daje się zmarłym. Pełne, bezwarunkowe, bo nie mogą już zranić. Jeśli powiesz jej, że żył przez te wszystkie lata, to otworzy rany, które już się zagoiły. Czasami miłość polega na trzymaniu prawdy dla siebie. Marta wróciła do Granady następnego dnia. Trzymając dziennik, wsiadła do pociągu i patrzyła, jak hiszpański krajobraz przemyka za oknem. Te same widoki, które Javier oglądał, gdy uciekał. Ale teraz widziała je inaczej. Nie jako trasę ucieczki, ale jako drogę do drugiej szansy. W domu otworzyła starą szafę w sypialni. Wyjęła puszkę z herbatą, którą nigdy nie pili. Włożyła dziennik do środka, zamknęła pokrywkę i postawiła z powrotem na półce. Nie zniszczyła go, ale też nie będzie go czytać. Będzie tam jako świadectwo tego, że Javier był człowiekiem, nie świętym, nie demonem. Tylko człowiekiem, który popełnił błąd i spędził siedemnaście lat, próbując stać się lepszym. Wieczorem usiadła na tarasie. Zapach pomarańczy wypełniał powietrze. Zamknęła oczy i poczuła jego obecność. Nie jako ducha, ale jako pamięć. Każdy uśmiech, każde dotknięcie, każda chwila ciszy. To wszystko było prawdziwe. Może zbudowane na fundamencie kłamstwa, ale prawdziwe. Bo miłość, jak zrozumiała Marta, nie polega na idealnej przeszłości. Polega na wyborze, wyborze, by kochać pomimo niedoskonałości, pomimo ran, pomimo tego, że prawda boli. Javier wybrał ją, a ona wybrała go. I ten wybór, powtarzany każdego dnia przez siedemnaście lat, był najuczciwszą rzeczą, jaką oboje kiedykolwiek zrobili. W tym dniu, gdy jej idealny świat się zawalił, Marta zyskała coś większego. Prawdziwą miłość opartą na akceptacji. Dlaczego porażka jest kluczem do sukcesu? Bo czasami trzeba stracić wszystko, by wreszcie odnaleźć siebie. A co byś zrobił na jej miejscu? Napisz w komentarzach.